W tym roku po raz pierwszy na Forum Gospodarki Morskiej w Gdyni zostanie zaprezentowana działalność, która nazywa się Ship Management. W panelu tym postaramy się przybliżyć dwie rzeczy. Po pierwsze, czym jest ship management i dlaczego tworzenie go w Polsce jest korzystne dla armatorów statków. A po drugie, jakie korzyści działalność ship managementu przynosi lokalnej gospodarce. Postaramy się powiedzieć o tym, kto zajmuje się działalnością ship managementową w Polsce w tej chwili i kto mógłby się nią zajmować, jak również to, kto jest beneficjentem tego, że ta działalność jest w Polsce prowadzona. Czyli stocznie, firmy remontowe, firmy zajmujące się naprawą statków i sprzętu okrętowego, instytucje edukacyjne, hotele, linie lotnicze, lotniska, transport. Jest tych gałęzi gospodarki, które korzystają z działalności ship managementu lokalnie i o tym postaramy się Państwu opowiedzieć.